Dzień dobry, z tej strony Kasio i dzisiaj po pokażę wam, jak zdobyć G T A pięć w cenie pizzy, kebaba, no, no tak. Na pewno e, paczek chipsów nie, bo <laughs> no bo tak i tak, wchodzimy sobie, musicie zainstalować Epic Games Launcher, wchodzicie w sklep i musicie tutaj najpierw na darmowe gry chyba wejść, żeby odebrać kupon. Ja sobie odebrałem kupon, bo odebrałem jedną gierkę i dostałem kupon. I, i teraz co? E, oczywiście oferta tylko dotyczy gier, które kosztują powyżej czterdziestu złotych. Na przykład na Cyberpunka możecie, ale najlepiej na G T A z tym nowym dodatkiem. To, no i tutaj widzicie o pięćdziesiąt procent tańsza G T A, ale spokojnie. Ta cena jeszcze się nie dotyczy, bo jak damy kup teraz, sobie tutaj się ładuje, ładuje. To jest ten kupon. Minus czterdzieści złotych i G T A kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Dla mnie to jest mega, mega dziwne, <laughs> ale w sumie po drugie ten bym się cieszył i na pewno sobie dzisiaj lub jutro kupię G T A pięć. No i wyczekujcie odcinków z tej z online. Na pewno z kimś sobie pogram. Więc elo.